Tu mistrz Aitar i Kuan. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony najstarszemu mistrzowi Jedi, jaki jest nam znany, oraz wielkiemu mistrzowi, który wyszkolił samego Luke'a Skywalkera. Przed wami mistrz Yoda. Zapraszam. Mistrz Yoda urodził się na nieznanej nam planecie, prawdopodobnie w nieznanych regionach galaktyki, w 896 roku przed bitwą o Yavin. Nie znamy dokładnej historii mistrza Yody, a przynajmniej jego przeszłości dotyczącej lat przed Mrocznym Widmem. Wiemy jedynie, że przez około 800 lat szkolił adeptów Jedi, czyli w wieku około 100 lub może trochę więcej lat został już mistrzem Jedi. W czasie akcji Mrocznego Widma mistrz Yoda zasiadał już w Radzie Jedi, a nawet był wielkim mistrzem, czyli osobą dowodzącą w tym czasie w zakonie Jedi. Jego zastępcą był jego uczeń Mace Windu. Cieszył się wielkim szacunkiem wśród rycerzy Jedi, jak i polityków Republiki. Był bardzo dobrze znaną osobą i uważany był w swoich czasach za najpotężniejszego mocą rycerza Jedi. Nawet w pierwszym epizodzie Gwiezdnych Wojen możemy usłyszeć słowa Obi-Wana Kenobiego, który porównuje liczbę midichlorianów do liczby midichlorianów mistrza Yody, co oznacza, że był do czasów odnalezienia Anakina Skywalkera osobą, która miała największe stężenie tychże organizmów żywych w swojej krwi. Mistrz Yoda uczestniczył w akcji ratunkowej Obi-Wana Kenobiego, Anakina Skywalkera i Padme Amidali w 22 roku przed bitwą o Yavin, w czasie akcji Ataku Klonów. On też to sprowadził na Geonosis armię klonów. Mistrz Yoda miał też ucznia, z którym był bardzo mocno związany, a był nim hrabia Dooku. Kiedy Yoda dowiedział się o przejściu swojego wielkiego ucznia na ciemną stronę, chciał za wszelką cenę zwrócić go ku jasności. W filmie Atak Klonów mistrz Yoda stoczył z nim pojedynek, by uchronić Obi-Wana i Anakina od śmierci, którą niósł im hrabia Dooku. Niestety Yodzie nie udało się go przywrócić na jasność, ale przynajmniej zademonstrował potęgę jasnej strony. Mistrz Yoda był również przywódcą Armii Republiki, czyli klonów, a przy okazji jej najwyższym dowódcą. Mistrz poprowadził wiele zwycięskich misji w czasie wielu kampanii oraz w czasie wojen klonów, a przynajmniej u jej schyłku Poznał metodę, jak zachować swoją manifestację mocy, czyli nieśmiertelność po śmierci. W wyniku rozkazu 66 mistrz Yoda, który go przetrwał, zabijając dwa klony, które chciały go zabić, musiał uciec z Kashyyyk, gdzie udał się, by wynegocjować z Wookimi ich przynależność w Republice. Mistrz Yoda stoczył potem pojedynek z samym Darthem Sidiousem, bo chciał obalić go i znów zaprowadzić porządek, jaki panował przed powstaniem Imperium. Niestety wielki mistrz Jedi poniósł porażkę i po spotkaniu się z Obi-Wanem Kenobim i ustaleniem z nim, do kogo będą należały dzieci Anakina Skywalkera, postanowił udać się na wygnanie na planetę Dagobah, by tam dokończyć swój trening i umrzeć tam w spokoju. Około roku trzeciego po bitwie o Yavin na planetę Dagobah przybył Luke Skywalker, który chciał pobrać od mistrza Jedi nauki w mocy. Wielki mistrz Jedi wyjawił młodemu Skywalkerowi tajniki mocy i nawiązał z nim więź, która łączyła ich do końca ich żyć. Mistrz Yoda umarł w czwartym roku po bitwie o Yavin w otoczeniu swojego byłego ucznia Luke'a Skywalkera, przekazując mu ostatki swojej wiedzy. Umierając w wieku 900 lat, mistrz Yoda pozostawił po sobie swojego ucznia oraz iskrę dla zakonu Jedi i całej galaktyki. Mistrz Yoda ukazywał się potem Luke'owi Skywalkerowi pod postacią Ducha Mocy, a w 34 roku po bitwie o Yavin mistrz Yoda ukazał się mistrzowi Jedi na planecie Ahch-To, gdzie spalił święte drzewo Jedi, drzewo Uneti. Podsumowując, możemy powiedzieć, że mistrz Yoda był jednym z najpotężniejszych rycerzy Jedi, o ile nie najpotężniejszym. Pozostawił po sobie dwóch najsłynniejszych, trzech nawet najsłynniejszych uczniów: Mace'a Windu, hrabiego Dooku, który co prawda zdradził zakon Jedi, ale był potężnym uczniem jeszcze jak był Jedi, oraz Luke'a Skywalkera, który uważany jest za najpotężniejszego rycerza Jedi. To by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmika, szczególnie tym, którzy dotarli do końca, i niech moc będzie z wami zawsze.